Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem trochę chory, ale na powietrzu mi się jakoś lepiej oddycha, muszę się za coś wziąć. Także dzisiaj tak sobie taką lampeczkę rozbierzemy, może jakiś telefon, zobaczymy, taki nie za bardzo siłowo, bardziej rozkręcanie. No to pojechali. O. Kabelek już jest. O. Znowu się chciało tak zakręcać. Dzisiaj będę mniej gadał, bo sprawia mi to niejaką trudność. Bardziej będę rozbierał. No. W takiej lampce będzie. Chociaż ja nie umiem nie gadać. Muszę sobie kupić taki śrubokręt, jak ma Bastek. Ten to taki trochę słabawy. O, proszę bardzo. Transformatorek jest. Ostatnio myślałem, że będzie transformator, a była beton, tak jak w pralce. Mówię, takie ciężkie to musi być transformator. A tu guzik. Co to chyba? Kurde, bele. Dzisiaj jakieś alarmy u nas mają przeciwlotnicze robić, co do wojny się przygotowują. Ja tam do wojny się nie chcę przygotowywać. Pokręcika.
O. Wyłaź ty. Ciekawe, czy dobry. Umyjemy go. Zobaczymy. Takie to jest transformatorek całkiem, całkiem. Tak. O, wiadomo gdzie kupione. Ikea. Tak. Przeciwnie, ta lampka nie jest taka biedna. Bo tu odpadu będzie mało. Szkiełko będzie odpadem. O. O. Trzeba przytrzymać. Wtedy się odkręci. O. Żaróweczka. Tak, aluminium. Aluminium mamy.
Tak. No i wcale biednie nie będzie. Już to czuję. Tu tylko śrubki trzeba wyjąć. Mosiądz pobielany. O, za duży śrubokręt. Zobaczymy śrubkę. Tak, śrubka stalowa. A tu co to jeszcze może być? Coś tu ciągnie. Sprawdzimy. Tu już nic nie ciągnie. O, tu jeszcze jedna śrubka. Pół nocy nie spałem przez ten katar, kurde. Możeż ty. Ma na czym oprzeć? Aha. Jaka dokręcona. Dobra, później ją wykręcimy. Spróbujemy tą. Bo nie będę teraz szukał mniejszego śrubokręta. No to siedzę. O. I tu o. No, tak samo jak tamta. W każdym bądź razie to jest mosiądz. To jest mosiądz. Tu będzie miedziucha, kabelki. O, a plastiku to tylko tyle odpadło. Akurat jutro zabierają i po problemie. A jeszcze przełącznik, kabelek, aluminium. O, to nie wiem, co to jest.
Taki stycznik. No. Także jak się podobało, łapka w górę. Pozdrawiam. Do następnego.